Centrum Budowy Cywilizacji Mądrości, Optymalny Świat, taką nazwę nadałam dla parku, który tu będzie właśnie wkrótce w naszej miejscowości. Decyzja moja stąd pochodzi, że w 1999 roku przeczytałam wspaniałą książkę pana doktora Jana Kwaśniewskiego, gdzie pan doktor zwraca uwagę na to, że nasza cywilizacja dąży do samounicestwienia. I pan doktor wskazał drogę, jaką ludzie muszą podążać, żeby po prostu weszła ta cywilizacja na właściwe tory. W książce pana doktora Jana Kwaśniewskiego Dieta Optymalna zawarte są wszystkie rady, wszystkie wskazówki, jak ludzie muszą postępować, aby pójść drogą oświecenia. Żywienie optymalne to jest jak gdyby klucz do bramy cywilizacji mądrości.
No nawijaj, nawijaj, Wojtek.
Nawijaj, nawijaj.
Makaron na uszy.
Zapatrzyłem się, jak to się dzieje. Jak to się dzieje, że dorośli ludzie mogą sobie dawać, narzucać taki fałsz. Wychodzi z samochodu młody, piękny, przystojny mężczyzna. Wyjmuje maskę i zakłada ją w tempie pośpiesznym na twarz. A jeździ dobrym samochodem. Wydawałoby się inteligentny. Wzrok bystry, pieniężny, czyli zarobił na to.
Czyli łeb musi mieć.
Firmę ma, daje pracę.
Albo plecy.
Widać człowiek, który wypełnia pewien stereotyp człowieka sukcesu sobą. Zakłada maskę i pójdzie się szczepić. Bo mu jakaś paniusia w telewizji powiedziała, która wygląda jak facet, że dobra ta szczepionka jest.
Dobra jest.
Dobra jest ta szczepionka. Proszę Państwa, szczepmy się, bo to jest gwarancja, że szybko skończymy z tym szaleństwem.
Najlepsza.
Będziemy mogli jeździć do Zanzibaru na wakacje, będziemy mogli jeździć na Meladiwy
Na jakie dziwy?
i Melazji, będziemy mogli jeździć na wakacje do Melazji, tak, będziemy mogli, proszę Państwa, i będziemy szczęśliwi.
A do Melazji?
I zaszczepmy się, proszę Państwa, mnie to raz, jak mi się wczoraj ten chujek miękki, że szczepmy się dla Chrystusa. Zabiłbym cię, kurwo, gdybyś tu był w moim pobliżu. Zabiłbym cię za te słowa. Szczepmy się dla Chrystusa.
W 1979 roku wyjechałam do Szwajcarii. Jako artystka śpiewałam, tańczyłam, a później pracowałam jako przewodnik miasta Zurichu i po Szwajcarii zresztą też. I w 1999 roku, w styczniu, otrzymałam książkę od koleżanki, otrzymałam książkę Dieta Optymalna i doznałam oświecenia. Naprawdę cała wiedza, która potrzebna jest człowiekowi, jest zawarta właśnie w tej książce. Niesamowite. To jest książka, która odmieniła moje życie. Byłam chora, nieszczęśliwa, bardzo tęga i leniwa. Cudna dieta mnie zbawiła, ciało, umysł wyleczyła.
Jeszcze tylko pozwolę sobie dodać taki komentarz na sam koniec. Ostateczne pozdrowienie. A mianowicie, nie jest jakkolwiek łatwym wyprzedzać wszystkich w rozmyślunku, w analizie, w dalekosiężnych działaniach wszystkich innych dookoła. Nawet w środowisku optymalnym nie jest nazbyt łatwo to znosić, to celebrować, jakkolwiek zauważać, że nazbyt wielu nie potrafi nadążyć. I do czego zmierzam? Trzeba przyznać, że Zofia Kuzioła dostąpiła zaszczytu wyprzedzenia wszystkich innych, nawet moją osobę, znacząco wcześniej, zauważając, z kim rozmawiać, komu podsuwać informacje, kogo jakkolwiek przekonywać. Nie jest to nazbyt łatwe, trzeba wiedzieć, jaką strategię zastosować. Nie zawsze spam może być efektywny, ale spam może okazać się kluczowy. I można doszukiwać się różnych metodologii, dopasowywać do różnych jednostek, środowisk, ale trzeba wiedzieć, jak to robić, jakiego żargonu używać, jak dany przekaz uskutecznić, żeby w końcu dotarło. Natomiast najwyższą formą uczłowieczenia, zauważenia u samego siebie geniuszu jest finalny, końcowy efekt sukcesu. Trzeba wiedzieć, z kim prowadzić dane rozmowy, komu jakie treści przekazywać, zwłaszcza gdy widzi się finalne pozytywy. I pani Zofia Kuzioła wiedziała, z kim rozmawiać, wiedziała, do kogo docierać, jakim sposobem. Wciąż wie i dlatego mam nadzieję, że osoby zainteresowane, osoby życzliwe, które chcą w dalszym ciągu posiadać dom, do którego należy wracać, do którego należy Wtryniać się jako domownik, sprzątać wszelkie zaułki, zakurzone książki i starać się zauważać to, czego inni zauważyć nie mogą. Dlatego w dalszym ciągu trzymam mocno kciuki za osoby z największym potencjałem na powodzenie, z największą perspektywą na wyczucie konsekwencji, wyczucie korzyści z poddania się wobec najważniejszej z wiedz dla całego rodzaju ludzkiego. Zaryzykowania tych 3 miesięcy śmiesznych w skali kilkuset miesięcy przyszłego życia. Czymże jest poniesiony koszt takiego ryzykanctwa? No praktycznie żaden, a korzyści mogą być niebywale wielkie. Także z kim mamy tutaj do czynienia? Niech każdy sobie odpowie za pytanie. Być może odpowiedź znajdzie w zaproszeniu. Pozdrawiam każdego.
Radziłem i opisałem wszystko w książce, którą wydałem po powrocie. Nie pisałem tam o doktorze Kwaśniewskim, bo kiedy tylko wspomniałem to jego nazwisko, to wszystkim się włos na głowie jeżył i wszyscy hura na mnie, nawet moja najbliższa rodzina. Jeden z myślących napisał tu mój komentarz. Jeśli pojawi się prawdziwy geniusz, poznać to można po tym, że wszyscy tępy jak paki zwracają się przeciwko niemu. Koniec mojej dygresji.
Posłuchajmy, kto nas dzwoni. Dobry wieczór.
No dobry wieczór.
Pani Zofia, dobry wieczór.
A pozdrowienia ze Szwajcarii.
A poznałem panią po głosie, kłaniam się. Dobry wieczór, pani Zofio.
No dobry wieczór.
Dzwoni pani Zofia, która wielkie zasługi ma w sprawie propagowania pana doktora Kwaśniewskiego, twórcy diety optymalnej. Pani Zofia dzwoni ze Szwajcarii, z Zurychu. Witamy panią Zofię.
No witam Państwa wszystkich, witam bardzo serdecznie. I może ja w takim razie, jak już Pan tu przedstawił mnie, to ja może przeczytam Państwu fragment, bardzo mały fragment z książki pana doktora
Bardzo prosimy, pani Zofio. Pana doktora Kwaśniewskiego.
Jana Kwaśniewskiego.
Jana Kwaśniewskiego, twórcy diety optymalnej, człowieka bardzo zasłużonego, który rozpoznał w 70.
Tak. Tak. Tak.
latach, dlaczego my jesteśmy tacy słabi, dlaczego tak chorujemy, dlaczego mamy tyle problemów.
No właśnie.
Pani Zofio, prosimy.
Also, winni byli i winni są ci, którzy dysponowali tajną wiedzą, którzy w sposób bezwzględny zamieniali ludzi w bydło ludzkie, niewolników, którzy skazywali ludzi na choroby, nędzę, cierpienia, ograbiali z owoców ich pracy, organizowali ustawiczne rzezie, które nazywali wojnami, skazywali ludzi na głód, na Wymieranie w licznych epidemiach, na ciągłe choroby infekcyjne trapiące obecnie ludzkość, na trucie się antybiotykami i innymi lekarstwami, wymuszali zachowania dla ludzi szkodliwe, nakazywali uczyć dzieci rzeczy szkodliwych, niepotrzebnych, zbędnych i zabraniali im uczyć tego, co by było dla nich samych, dla narodu i dla ludzkości pożyteczne. To jeden mały fragment, a inny fragment, który jest optymistyczny, to jest fragment umieszczony w księdze pana doktora, który jest wyjęty z rękopisów z Qumran, sławne rękopisy z Qumran, zapewne państwo słyszeliście. Więc to jest przepowiednia bardzo optymistyczna. Kiedy rodzący bezprawie zostaną zamknięci, niegodziwość zostanie wyparta przez sprawiedliwość, tak jak ciemność jest wypierana przez światło, jak znika dym i nie ma go więcej, tak zaniknie niegodziwość na zawsze, a sprawiedliwość objawi się jak słońce, porządkując świat. I żadnego z tych, którzy trzymają się sekretów przestępstwa, nie będzie więcej. Wiedza wypełni świat i nigdy nie będzie tu głupoty. To słowo z pewnością spełni się i prawdą jest ta przepowiednia.
No, pani Zofio, pięknie, pięknie.
Także to tak,
Pani Zofio, bo tutaj na czacie ktoś napisał z akceptacją, Zosia wegetarianka dzwoni. Nie, pani Zofia nie jest wegetarianką. Nie jest. Jadłem z panią Zofią, zaproszony byłem do restauracji na Starym Mieście w Warszawie. Jedliśmy bardzo pięknie zrobioną golonkę. Ja jadłem golonkę i pani Zofia jadła golonkę, więc na pewno nie jest wegetarianką pani Zofia.
tak.
Tu ktoś pisze, że jeśli jesz zwierzę, czy jeżeli nie jesteś w stanie zabić zwierzęcia, to czemu je jesz? Trochę przewrotne, bym zapytał tak, jeżeli zabijasz muchę, to czemu jej nie zjadasz?
No to jest właśnie problem, tak.
No otóż to.
Pani Zofio, właśnie, może, tak?
Ale wielki sukces, bo 28 stycznia 20 roku, czyli dosłownie rok temu niemal, właśnie w gazecie szwajcarskiej Blick na cały kraj w języku niemieckim został pięknie wydrukowany artykuł o tej wielkiej wiedzy pana doktora Kwaśniewskiego, zatytułowany Ta dieta czyni cię mądrym.
Mhm.
I tam są dowody na to, <laughs> i to jest bardzo ciekawe, są dowody na to, dlaczego tak jest.
Ha.
Oczywiście, że i raka można wyleczyć i trzech profesorów tam konfirmuje, że rzeczywiście tu pan doktor ma rację. Także, proszę państwa, oficjalna nauka, to co ksiądz profesor Sedlak napisał, nauka ludobójstwu służy. I proszę sobie zapamiętać te słowa, bo ksiądz profesor Sedlak to był geniusz.
O kurde. O.
On jako jedyny człowiek na naszej planecie opisał, jak życie powstało ze światła na przestrzeni kilku miliardów lat.
Także ja Państwu serdecznie polecam tą literaturę aż do znudzenia. Muszę po prostu ten temat poruszać i liczę na to, że może pan Andrzej z Koszalina przeczyta dzieła pana doktora Kwaśniewskiego, albo pani Joanna z Kielc, albo pani Bożena z Dortmundu. I panom również to polecam.
Pani Zofio, my też będziemy czytać, my też będziemy czytać, my też będziemy czytać dzieła pana Kwaśniewskiego. Chciałem panią poinformować, że właśnie kilka dni temu Marcin Osadowski, twórca kanału telewizyjnego Niezależna Polska Telewizja, nabył drogą kupna, między innymi za pieniądze, które wpływają na nasze konto od naszych kamratów, piękny, wysokiej jakości, naprawdę bardzo wysokiej jakości mikrofon, który będzie służył, że jakość tego przekazu będzie przyjemna dla ucha. Więc czekaliśmy na ten mikrofon, zbieraliśmy na niego, na ten mikrofon, bo to nie jest tania rzecz, ale on daje nam ogromne możliwości.
To bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
Rzeczywiście. I my też, my też.
Czekam na panów w Szwajcarii, proponuję kwiecień, tu 11 i 12 kwietnia będzie taka piękna parada. To jest palenie bałwana i przez 2 dni uroczystość, gdzie reprezentanci różnych cechów prezentują tutaj swoje plony. No nadzwyczaj ciekawe, kilkaset par koni po prostu, kostiumy.
11-12 kwietnia, pani Zofio.
To, tak, 12 i 13 kwietnia to jest największe święto, no po prostu czarujące święto, naprawdę.
Pani Zofio. Pani Zofio, przyjedziemy. Przyjedziemy 11-12 kwietnia. Wprawdzie jest to dzień kosmonauty, ale jakoś połączymy te dwa święta.
No i uważam, że obowiązkiem panów jest zapoznanie się z tym pięknym krajem. A jeszcze tutaj, jeśli pan pozwoli, mogę przeczytać fragment mojej książki,
Bardzo proszę.
gdzie piszę o panu Aleksandrze. Mogę?
To pewnie, pewnie, bardzo proszę.
Więc dobrze się jednak składa, że są osoby sprawiedliwe i dzielne, które nie pozwalają wypaczać naszej historii. Jestem pełna podziwu dla wielkiego patrioty i ulubieńca polskich internautów, pana Aleksandra Jabłonowskiego, który właściwie wykorzystał swój aktorski talent, prezentując się pięknie na YouTube w eleganckim mundurze wojskowym z dawniejszych czasów.
A to o mnie.
Jego płomienne wypowiedzi podbiły serca wielu ludzi, gdyż są na wskroś nacechowane prawdą i zdroworozsądkową mądrością. Jest on także znakomitym historykiem, ciekawie prezentującym mało znane fakty, które na ogół są pomijane lub przemilczane. W sposób bardzo sugestywny i malowniczy krytykuje on błędy popełniane przez polski rząd. Jest przede wszystkim wielkim obrońcą praw polskiego narodu, ale również stoi na straży produkcji zdrowej żywności, co dla optymalnej społeczności jest bardzo istotne. Należy wspierać działania takich osób.
To jest koniec cytatu. I panowie jeszcze na koniec.
Zrumieniłem się, zrumieniłem się.
Tak, <laughs> no, ale prawda, opisałam osobę pana Aleksandra bardzo ładnie, prawda?
Pani Zofio, pani słowa są nad wyraz, ponad miarę, że tak powiem.
Czekają nas rzeczy, przeciwko którym się buntujemy. Musimy zanurzyć ręce po same łokcie w tej gnojówce i wykręcić dla siebie to, co najbardziej wartościowe. Uwierzcie mi, całe lata unikałem odpowiedzialności politycznej. Całe lata miałem w dupie. Wisiało mi to. Spowiadam się przed wami teraz. Całe lata żyłem wygodnie. Całe lata. Nie mogę tak dłużej żyć. Dziękuję wam za to. I teraz będziemy musieli robić to, czego nie chcieliśmy. Będziemy musieli stanąć w grze wyborczej samodzielnie, bez żadnych kompromisów, bez żadnych sojuszy politycznych. Nie ma odwrotu. Przed nami polityczny bój. Nie wiem, jak ma wyglądać. Nie wiem, jak ma wyglądać. Nie wiem, jak ma wyglądać. Wiem jedno. Musimy ten bój podjąć na zasadach wrogów.
Chciałem zapoznać Państwa z tekstem napisanym 13 września 1980 roku, czyli ponad 25 lat temu, pod tytułem O skutecznym rad sposobie. Rok był 80.